Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne strzelce. Moi drodzy, rozpoczynamy małymi krokami czytania miesięczne, czytania na miesiąc grudzień 2024. Podglądamy ten ostatni miesiąc tego roku, czym zaskoczy, jakie energie do Was przyniesie, jakie rady, jakie wskazówki od kart. Dobrze, żeby nie przedłużać, oczywiście tradycyjnie w pierwszej kolejności, jak zawsze witam moich stałych widzów, subskrybentów. Bardzo się cieszę, że jesteście, że mnie słuchacie, że mnie oglądacie, pomagacie mi tworzyć ten kanał. I witam oczywiście osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się spodoba, będzie mi miło za każdy, nawet najmniejszy ślad Waszej obecności. Dobra, nie gadamy, zaczynamy. Także, o, zobaczcie, karta tu jedna została. Także, drogie strzelce, rozsiądźcie się wygodnie i lecimy. Zaglądamy. Będę się starała oczywiście w miarę moich winajkowych, gadatliwych możliwości kondensować ten przekaz. Podglądamy, moi drodzy, co ciekawego w tym ostatnim miesiącu tego miesiąca, w grudniu, jakie energie do Was idą, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać. I rady, wskazówki oczywiście od kart. Oczywiście pamiętajcie też, to jest bardzo ważne, to czytanie jest ogólne, bierzcie tylko to, co się zgadza, całą resztę odrzucajcie. A jeśli kompletnie nie wasz przekaz, no to oczywiście odsyłam do znaku księżycowego, wedyjskiego, tak, czy też ascendentu. Dobra. Strzelec, grudzień 2024, ogólna prognoza energetyczna dla Was. Lecimy. Wasza energia, w jaką wchodzicie w ten miesiąc, taka energia, która sprzyja, pomaga, też klimat tego miesiąca, powiem Wam, fajnie się zaczęło. Praca i finanse, sprawy miłosne, Co miłego się może wydarzyć, a na co szczególnie uważać w tym miesiącu. No, fajnie się zaczęło. Fajnie się zaczęło. A co my tu mamy dalej? Dobra, strzelce, powiem Wam, fajnie to wygląda na pierwszy rzut oka. Bardzo fajnie, przyjemne energie. Ta główna energia, no bardzo, bardzo wesoło się tutaj zaczyna. Bardzo pozytywna energia to jest. To jest taka jedna z najbardziej chyba radosnych, pozytywnych energii w tarocie. I właśnie ta energia idzie do strzelca, nie? Tu jest w tej energii tak dużo, wiecie co, takiej radości, dużo takiej lekkości życia, dużo takiego zadowolenia. Tutaj taka spora dawka dobrego humoru, dosłownie, spora dawka takiej swobody, sukcesy tutaj niemal murowane, można powiedzieć. Dużo ludzi, dużo ludzi. Jedna tutaj też okazja mi się pokazuje do imprezowania. No, grudzień jest takim miesiącem, prawda? Także tutaj fajna, fajna ta energia. Raczej będzie sprzyjać, słuchajcie. No, będzie sprzyjająca, bo przynajmniej, wiecie, pokażę Wam te pozytywy życia, tak? Będziecie potrafili pod wpływem tej energii te pozytywy życia wyszukiwać w każdej sytuacji i też być może przyciągnie takie wesołe sytuacje do Was. Fajnie. I taki może być właśnie ten miesiąc dla Was, nie? Strzelczyki, taki pozytywny, taki radosny.
No, fajna ta końcówka roku po prostu. Tu są dobre zmiany, słuchajcie, tak ogólnie mówiąc, nie? Dobre zmiany. Ta energia może do Was przyciągnąć jakieś rozwiązanie problemów, nie wiem, ciekawe projekty, zakończone sukcesem, od razu mówię, bo to nie jedna okazja właśnie do świętowania choćby jakiegoś sukcesu. Pomocni ludzie. O, tutaj ludzie, kochani, tak, tutaj ludzie, ja tu już widzę dalej. Tutaj ci ludzie mi się pokazują, którzy będą dla Was życzliwi, pomocni. Może rozwiązanie jakichś konfliktów, pogodzenie się z kimś, nie wiem, nowe znajomości ciekawe. No i te okazje, nie? Te okazje do imprezowania. No. No, ewidentnie, kochani, ewidentnie w tym miesiącu wiele spraw zmierza do pozytywnych, takich fajnych zakończeń, nie? I też do sukcesów. Więc no, strzelce, tylko zacierać rączki, nie? Ale wiecie, właśnie Wy też pod wpływem tej energii będziecie tacy super pozytywni, mam wrażenie, nie? Tak optymistycznie nastawieni do życia, do siebie, do świata. Fajnie. Także no, strzelec po prostu w dobrym humorze w tym miesiącu. No, co tu dużo mówić. I tego Wam oczywiście życzę. Tych sukcesów, tego powodzenia, tej radości, tego pozytywnego nastawienia i tego dobrego humoru, nie? I warto właśnie tak wykorzystać, słuchajcie, najlepiej tą końcówkę roku. Ja to przy tej energii bardzo często przypominam sobie, nigdy nie pamiętam kto, muszę kiedyś sprawdzić, bo często tutaj wiem, że w czytaniach Wam to powtarzam, ale jest taki cytat, że żyje się raz, tak? Ale jeżeli zrobi się to naprawdę dobrze, to ten jeden raz w zupełności wystarczy. Także żyjcie pod tym hasłem po prostu w tym miesiącu, tak? Żyje się raz, nie? Żyje się raz i zróbmy tak, żeby do oporu, do oporu. No fajnie. No. I słuchajcie, takie wyzwanie dla Was, nie? Na ten miesiąc. Bawcie się, bawcie się, nie wiem, spotykajcie z ludźmi, świętujcie. Nawet każdy swój najmniejszy sukces, nie wiem, docencie ludzi, którzy są przede wszystkim ludzi, którzy są przy Was, bo mam wrażenie, że to jest dosyć, dosyć istotna informacja dla strzelca w tym miesiącu. Ale lecimy dalej, nie? Lecimy dalej, żeby nie przedłużać i lecimy do pracy. I teraz tak, to jest taka energia, no roboczo my jej nie lubimy, zwłaszcza jeśli pojawia się ona w pracy, nie? W przekazach zawodowych i finansowych, bo to jest taka ciężka energia jednak, nie? Ona zwiastuje dużo pracy, ona zwiastuje dużo obowiązków i takie ogólne przeciążenie pracą, wydatkami też, nie? Taką trochę mordęgą w pracy, takie ogólne przeciążenie. No i będę się tej ciężkości trzymać, no nie mamy innego wyjścia przy tej energii, ale właśnie, ale No wiadomo, te święta, nie? Słuchajcie, te święta, te sylwestry, te inne ferie świąteczne, no i w ogóle ta końcówka roku to już ma to do siebie, ten grudzień w ogóle, nie? Że w większości firm no tak zwane żniwa, nie? Zwłaszcza w handlu. No albo w innych takich firmach też w handlu zresztą, w różnych, no te wszelkie zakończenia tego roku, prawda, te dopinanie całoroczne, te remamenty, prawda, te sprawozdania, raporty, nie wiem, jakieś rozliczenia końcowe. Więc no nie czarujmy się, strzelce, nie? Nie czarujmy się, tutaj karty wiedzą, co gadają, dosłownie. No, czyli będzie tak troszeczkę wzmożona praca, więcej obowiązków do wykonania. Tak samo te wydatki, nie? Może być tak, te wszystkie upominki mogą obciążać finansowo, wiadomo. Ale wiecie co, słuchajcie, ja się nie mogę oprzeć wrażeniu, bo zobaczcie, tą główną energię tutaj macie, nie? I biorąc tą główną energię pod uwagę, to ta ciężkość będzie troszeczkę, tak wiecie, będzie lżej, nie? <laughs> To będzie troszkę lekkości w tej ciężkości, jakkolwiek to brzmi, bo słuchajcie, albo właśnie tutaj strzelec pod wpływem tej energii będzie tak troszkę dobrze się czuł w tym, co robi, nie? Tak dobra, biorę to, robię to, to już końcówka roku, nie? I wiem, że muszę to zrobić, że już się to wszystko dopina. Albo no trudno, no wydatki są, ale kupię ten prezent jeszcze tam, nie? Jakiemuś tam siostrzeńcowi, prawda? Czy tam komuś innemu. No biorę się, końcówka, tak z radością, tak wiecie, fajnie. Albo słuchajcie, tu jest wzmożona praca u niektórych z Was pokazana i po prostu strzelec wie, że to, co wykona, pomimo tego, że jest więcej obowiązków, to po prostu będzie zakończone sukcesem, robi to po coś, tak? I stąd ta energia raczej takiej chęci do działania, nie? Mam wrażenie, niż niechęci. No i właśnie, słuchajcie, ja tutaj chyba wspomniałam to już o tym, ludzie. To jest bardzo ważny przekaz, mam wrażenie, w tym miesiącu dla strzelca. Bo słuchajcie, może być tak, kochani, że w tej pracy, pomimo tych obowiązków, to tutaj nie zostajecie sami z tymi obowiązkami, z tą pracą. Tu będzie wsparcie, ewidentnie będzie wsparcie. Przyjdą tak zwane posiłki, tak, do pomocy, więcej chętnych rąk do pracy, do współpracy. I słuchajcie, właśnie ja tutaj też widzę kolejną taką energię, która no to wsparcie no niemal obiecuje, nie? Także stąd chyba cała ta lekkość w całym tym obciążeniu w pracy. I tego Wam życzę, tak? Tego Wam życzę, tego wsparcia, tej radości, tej satysfakcji z tego, co wykonujecie, pomimo tego, że będzie tych obowiązków więcej. Bardzo pozytywnie, kochani, to jest pokazane, nie? Także tak to wygląda. No.
I chyba wiecie co, jeszcze, no chyba warto o tym powiedzieć, nie? Warto o tym powiedzieć. Tu jest zwiększona ilość klientów pokazana, nie? Tutaj w tych trzech energiach, dosłownie, jeśli by je czytać razem, zwiększona ilość klientów, nie? Zwłaszcza dla tych strzelców, którzy mają jakieś własne tutaj firmy, no to ci klienci, można powiedzieć, że będą wchodzić do Was drzwiami i oknami i innymi dosłownie szybami wentylacyjnymi, nie? No nie będzie lekko, ale czuję, że wszystko jest do zrobienia i idzie w dobrym kierunku. Idzie w dobrym kierunku, mało tego, tutaj macie pomocne ręce do pracy. Fajnie. I słuchajcie, jeszcze tak, bo myślę, że tutaj są osoby jeszcze... Oj, potrząsnęłam Wam światem z tej radości. Słuchajcie, bo to są pewnie takie osoby, które no, poszukują pracy, nie? I tutaj troszeczkę ten okres poszukiwań pracy, widzę, troszkę robi się ciężki. To zaczyna ciążyć, zaczyna się przedłużać i ktoś zaczyna się po prostu tutaj martwić. Słuchajcie, powiem tak, nie widzę tutaj do końca, no niestety ta końcówka roku też taka jest, jakiejś tutaj oferty pracy, ale tu są tak zwane sezonówki pokazane. To są tak zwane sezonówki pokazane. Wiecie, jak to jest właśnie na tych końcówkach roku. Bardzo często ktoś potrzebuje pomocy, rąk do pracy, chociażby przy jakichś remamentach, przy jakichś zakończeniach, prawda? I nie wiem, czy nie warto się zainteresować właśnie takimi tutaj dorywczymi zajęciami, jak to się mówi, lepsze to niż nic, prawda? Także tutaj być może dla Was taka wskazówka, dla osób, którzy poszukują pracy. Także strzelczyki, życzę powodzenia, fajnie to wygląda, fajny początek w ogóle tego czytania. No i to z tego, co widzę na kolejne energie, to wcale nie ma tak źle, także no, dobrze się zaczyna. Strzelce dobrze, dobrze startują tutaj z tymi czytaniami i mam nadzieję, że większość znaków takie czytania będzie miała. Dobra, lecimy dalej, bo już się rozgaduję. Miłość. I słuchajcie, tutaj w miłości troszeczkę <clears throat> nie to, że gorzej, nie. Tu nie jest gorzej, bo nawet jeśli tu się pojawi jakiś taki mały chłodek w relacjach, w miłościach, w znajomościach, no to jest paź, tak? To jest paź i to jest no ten słynny paź, jak to pazie, nie? Niczego takiego poważniejszego nie zwiastują, ale to jest jakby nie patrzeć energia tego chyba najbardziej czepialskiego pazia w tarocie. Jeśli się pojawia w miłości, no to tutaj ktoś będzie komuś bijał szpilki, ktoś będzie bardzo krytyczny i to jest taka energia, kochani, kiedy ktoś bardzo chce dużo wiedzieć, tak? Chce dużo wiedzieć, wnikliwie się komuś przygląda, ale nie zawsze, kochani, i nie do końca precyzyjnie komunikuje to, co chce wiedzieć i dlaczego się przygląda, nie? I słuchajcie, dla niektórych to może być tak, że w niektórych relacjach, nie? Związkach, czy tam nawet rozwijających się znajomościach, Siedzi mi dziecko w głowie, słuchajcie, i być może komuś, to źle brzmi, ale no, są takie sytuacje, komuś przeszkadza dziecko albo obecność dziecka. Nie? I tutaj, wiecie, to dziecko chociażby może, jeśli ktoś ma oczywiście, może troszkę zdominować czyjś związek, może, uwaga, brzydko to określę, ale może komuś przeszkadzać. Dopowiemy sobie na pewno tą energię. I słuchajcie, tu rozmowy, wiecie, to jest jednak energia komunikacji, rozmów takich klarownych. I tutaj rozmowy, jeśli tutaj faktycznie są dzieci, to warto przedyskutować, nie? Czy to z tym dzieckiem, jeśli to dziecko sprawia problemy, czy tym z człowiekiem, któremu ewentualnie na swój sposób przeszkadza obecność dziecka, tak? Także lepiej tego tematu nie przemilczać. No ale słuchajcie, jeśli nie dzieci, no to mówię, to jest taka dosyć czepialska energia i tym czepiaczem, <laughs> nie, może być wasz człowiek, o którego pytacie tutaj w miłości, ale też może być strzelec, oczywiście odwracamy tę energię, może być i wyczuwam taką troszkę przesadną analizę relacji, nie wiem, analizę zachowań, takie wiecie, wbijanie szpilek, może jakaś zazdrość wysnuta na podstawie jakichś tam domysłów czy informacji gdzieś zdobytych. I no i takie sytuacje troszkę budują dystans, nie? Brak komunikacji, troszkę komunikacja tutaj leży w niektórych związkach, nie? I brak komunikacji zamiast zbliżać, to oddala ludzi od siebie, nie? Buduje dystans. No bez konkretnych rozmów i pracy właśnie nad tą komunikacją to chyba się nie obędzie w tym miesiącu, w grudniu, w związkach zwłaszcza. Single, moi drodzy, za chwileczkę sobie dopowiemy dokładnie tą energię, na jaki temat przede wszystkim warto tutaj pogadać, bo tutaj ewidentnie trzeba o czymś porozmawiać w związkach, w relacjach. Jeśli chodzi o singli, to słuchajcie, mam tutaj, no są nowe znajomości tutaj pokazane od samego początku i mam tutaj pokazano, albo ktoś będzie zaciekawiony bardzo, zainteresowany strzelcem, albo strzelec się kimś bardzo zaciekawi. No, dosłownie. Tylko wiecie co, z jakiegoś powodu czuję, że trzeba być ostrożnym, nie? Tak nie od razu dosłownie rzucać się w jakiś tam wir namiętności, w ramiona dosłownie, bo ktoś fajnie i ciekawie gada, bo to może być taka osoba, która po prostu no bardzo fajnie będzie Wam się przyjemnie z tą osobą rozmawiało, nie? I tylko tak troszkę na dystans, słuchajcie. No, tak bardziej bym poszukała informacji na temat tej osoby, nie? I też troszkę bym pilnowała swojej prywaty, jeśli chodzi o nowe znajomości. No dobra, pytamy, nie? Pytamy, o czym tu dokładnie trzeba porozmawiać. Albo z jakiego powodu to się pojawią jakieś takie, może nie konflikty, słuchajcie, tylko zgrzyty chociażby na temat dzieci, jeśli rzeczywiście są. Zobaczmy, co tu powiedzą karty.
Ale mówię, to jest do rozwiązania. Słuchajcie, to jest do rozwiązania. Raczej pytam teraz o to, na jaki temat tutaj trzeba się dogadać, bo jesteście w stanie się dogadać. Czy to single, czy to właśnie związki istniejące, no bo jednak ta trójka kielichów raczej pokazuje zakończone spory, tak? Być może właśnie to jest taki znak, że no idzie ten koniec roku, no to pora przegadać te problemy, które do tej pory były zamiatane pod dywan, nie? Dobra, ale się, powiem Wam, dobry humor mam dzisiaj. Dobra. O, paź monet. Słuchajcie, dzieci, ewidentnie te dzieci. No dwóch paziów mamy. Słuchajcie, dobra, w miłości, w związkach, w relacjach, nawet rozwijających się, to tutaj troszeczkę romantyzm może być zdominowany właśnie przez te sprawy okołodzieciowe. No, wszystko, słuchajcie, co związane z dziećmi. Na ten temat trzeba rozmawiać, trzeba się komunikować. Nie, wszystkie problemy dzieci, czy to w szkole, czy w ogóle takie, nie, wiadomo, jak to z tymi dziećmi bywa różnie. Czy to z zachowaniem tych dzieci, z wychowaniem tych dzieci, czy nawet z planowaniem, słuchajcie, bo może ktoś tutaj planuje, tak? No, tworzenie nowego człowieczka, tak? Także tutaj niech te tematy będą otwarte. No, czuję, że tutaj jednak tematy okołodzieciowe powinny być otwarte w tym miesiącu, tak jasno przedstawione. No, a tam, gdzie jest ktoś, komu ta obecność dzieci, czy tam posiadania dzieci przeszkadza lub nie odpowiada, to tak samo, nie? Także tematy okołodzieciowe tutaj będą dosyć istotne w tym miesiącu. To już sobie zweryfikujecie z jakiego powodu, albo już wiecie, nie? I wiecie co, ja Wam coś powiem. Raczej teraz mówię do singli. Czuję, że muszę to powiedzieć, ktoś musi to usłyszeć. Zabrzmi to jak zabrzmi, ale słuchajcie, ja mówiłam single, moi drodzy, że co do tych nowych znajomości, nie, żeby szukać informacji przede wszystkim nie za szybko, rozwijać te znajomości. I ja nie wiem, no powiem to tak troszeczkę okrężną drogą, ale domyślicie się na pewno, o co chodzi. Ja nie wiem, czy nie warto by było tą nową, poznaną osobę poprosić o dowód osobisty. Wiecie, o co chodzi, wiecie, o co chodzi. Czy przypadkiem ktoś nie będzie ukrywał swojego prawdziwego wieku. No, a dzisiaj, no nie okłamujmy się, są takie czasy, że czasami można naprawdę mieć wątpliwości co do wieku danej osoby. Także na tym kończę, wiecie, o co chodzi, tak? I tak samo, no strzelce, no tarot jest dla dorosłych, no 16+ co najmniej, a jeśli są tutaj takie osoby, które nie są jeszcze pełnoletnie, no nie okłamujcie, nie okłamujcie, zwłaszcza ludzi, którzy są pełnoletni, nie? Co do wieku. Ale dobra, kończmy ten temat, tak tylko wspomniałam, bo poczułam, że muszę to powiedzieć.
Dobra, słuchajcie, no ale wróćmy do stałego tutaj, do tej komunikacji, do tych rozmów. No to wiadomo, dzieci, rozmawiajcie na temat dzieci i ogólnie komunikacja, słuchajcie, dialog, rozmowa, to są hasła bezpieczeństwa dla strzelca, jeśli chodzi o sprawy miłosne. Także tutaj związki, rozmowy na spokojnie, jeśli nie o dzieciach, no to ogólnie na temat waszej relacji, na spokojnie planujcie, uczcie się od siebie nawzajem, rozumcie siebie nawzajem, przedstawiajcie argumenty, ażeby te wasze rozmowy nie stały się takim wywodem jednoosobowym czy monologiem. Także tutaj dla Was taka informacja. No i single, no to już powiedziałam tę informację, ale też jeśli chodzi o te nowe znajomości, no to być troszkę krytycznym, jeśli chodzi o nowo poznane osoby. Tak ostrożnie. Niech to się po prostu rozwija tak stopniowo, dać sobie czas, żeby poznać tą drugą osobę, nauczyć się tej drugiej osoby dosłownie. No, także tak to wygląda. Dobra, lecimy dalej, żeby już nie przedłużać. Co miłego. I właśnie tutaj ten pozytyw, kochani. Choć wiecie co? Wrócę, poczułam jeszcze coś. Słuchajcie, tu jeszcze do tej miłości wrócę. Bo wiecie co? Nie wiem, takiego strzała dosłownie dostałam. Mam tutaj teraz, to wyczułam dosłownie świeżo upieczonych rodziców. Tu w miłości. Wiecie, tak mama, tata, dwoje rodziców, gdzie no, te pierwsze chwile z nowym, małym ludzikiem, nie? I tak trzeba się na spokojnie, pomalutku uczyć. I tutaj tak też trzeba komunikować, że potrzebujecie pomocy od partnera, partnerki. No taka, wiecie, nauka, pierwsze dziecko, mam takie wrażenie, tak? I te pierwsze chwile, tak na spokojnie tutaj, tak na spokojnie, raz, że wszystkiego pomalutku jesteśmy w stanie się nauczyć, a dwa, i tutaj już przechodzimy tak bardziej płynnie do tego wsparcia tutaj, właśnie to wsparcie ludzi, i zwłaszcza tutaj młodzi rodzice, będziecie mieli wsparcie od tych babci, dziadków, czy tam innych przyjaciół, znajomych, którzy chętnie podpowiedzą. Nie bójcie się pytać, nie bójcie się pytać, no musiałam do tego wrócić. Dobra, także tutaj te pozytywy. No właśnie, to ta miła niespodzianka, to już mówiłam na samym początku tutaj przy okazji pracy, ale też przy okazji miłości, tak? No ta współpraca, ta pomoc, to wsparcie, to będzie takie dla Was miłe zaskoczenie w tym miesiącu. Takie ogólnie, wiecie, od ludzi, nie? Od znajomych, od przyjaciół, od rodziny. Tutaj dosłownie mi się pokazuje od samego początku ważny przekaz. Ludzie, pomocni ludzie, współpracę. Słuchajcie, dużo chętnych rąk do pomocy, dużo głów do pomocy, żeby pomóc strzelcowi, nie? Możecie naprawdę, strzelczyki, być w tym miesiącu tak wyjątkowo zaskoczeni tym, jak wiele osób chce Was wesprzeć. No, jak wiele osób jest po Waszej stronie. To będzie niespodzianka i tego Wam jak najbardziej życzę, żeby ci ludzie faktycznie byli przy Was, zwłaszcza ci, którzy wiecie, że są w stanie Wam pomóc i doradzić odpowiednio i odciążyć od też obowiązków, prawda? Także fajnie to wygląda, fajnie, no.
Aj, fajnie, dobra. Także nie zostajecie sami strzelce w tym miesiącu, czy to w pracy, czy to w domu, czy z jakimiś problemami. Bardzo fajnie to brzmi, tak wiecie, pomocni ludzie, owocne współprace, zakończone sprawy, zakończone konflikty, słuchajcie, no fajnie. I tego Wam życzę. Dobrze. Także słuchajcie, tak ludzie, nie? Ludzie, dosłownie wasi ludzie, Wy już wiecie, którzy są Wam bliscy, na kogo liczycie, no będą grać fair play i będą chcieli Wam po prostu pomóc, będą po Waszej stronie. I to jest taki największy chyba pozytyw tego miesiąca dla Was. Fajnie. <clears throat> A innym takim pozytywem, słuchajcie, tak bardziej już Waszym, tak bardziej osobistym, no to ta Wasza pracowitość, ta Wasza taka elastyczność, nie? W tych obowiązkach. No, wy sobie tak tutaj te wszystkie obowiązki, bo będzie ich troszeczkę oczywiście, ale wy to niemal z lekkością zrobicie. Oczywiście też przy wsparciu innych ludzi, ale no, te prace zespołowe bardzo się tutaj pokazują i te współprace wszelkiego rodzaju, ale też ta lekkość i ta chęć do pracy, do naprawiania, to będzie takie wasze pozytywne zaskoczenie. Bardzo fajnie to wygląda. No ludzie, naprawdę ludzie, pozytywne zakończenia. No, strzelec, mam wrażenie, domyka ten rok, dogadując się i rozwiązując konflikty. I też strzelec będzie niósł pomoc. Także jeśli jest tutaj ktoś, kto słucha strzelca, bo ma strzelca w swoim życiu, możecie liczyć także na wsparcie od strzelca, bo on będzie się odwdzięczał. Pięknie, pięknie to wygląda. Dobra, strzelce. I na co uważać? Taka troszkę przestroga. Słuchajcie, to jest wasza karta, wasza energia. Dla mnie umiarkowanie jest takim strzelcem w strzelcu, nie? I albo uważać na drugiego strzelca, jeśli macie. No to czasami strzelec strzelcem to jest też mieszanka wybuchowa, prawda? Ale no uważać, bo tutaj może być jakiś inny strzelec, który może troszeczkę wprowadzać zamieszanie w waszym życiu. Albo po prostu, słuchajcie, uważajcie na siebie, nie? Uważajcie na siebie, żebyście sami tego zamieszania sobie w życiu nie wprowadzili. Tak wiecie, no strzelcu uważaj po prostu na siebie, nie? Patrz pod nogi, zdrowo się odżywiaj, nie wiem, ciepło ubieraj, tak? Nie przemęczaj się. No, słuchajcie, wiecie, wszystko to tutaj jest zawarte, co wiecie, rozumiemy czasami, jak mówimy do kogoś, uważaj na siebie, prawda? To tu jest właśnie taki przekaz, uważaj strzelcu po prostu na siebie, nie? I wiecie, zwłaszcza ja bym tutaj uważała na układ pokarmowy, moje drogie strzelczyki, nie? Na układ trawienny. Tym bardziej, że wy tutaj macie tą energię główną, no to jest imprezowa energia i... <laughs> No i wiadomo, jest impreza, są jedzonki, są pićki, więc z umiarem tam, moi drodzy, żeby nie było jakiejś mdłości, nie wiem, zawrotów głowy i innych zwrotów jelitowych, nie? Także tutaj uważajcie i ogólnie słuchajcie, Tak, no tutaj ostrzeżenie macie przed takim brakiem umiaru w każdym możliwym zakresie, nie? Czy to w pracy, czy to w emocjach, czy to w jedzeniu, czy tam w odchudzaniu. No, ta legendarna przesada, słuchajcie. No, gdzie tam strzelec ma jakieś skłonności do przesady, no to wy już sami wiecie, prawda? Kto jeśli wy, nie wy, najlepiej wiecie, znacie samych siebie i każdy indywidualnie wie, gdzie czasem komuś brakuje tego życiowego, przysłowiowego hamulca i po prostu warto sobie przypomnieć o tym hamulcu w tym miesiącu, nie? Także tutaj. I troszkę strzelec, słuchajcie, z tą energią może mieć takie trudności w opanowaniu emocji w niektórych momentach, nie? Taki nerwusek może z Was wyjść. I trudno będzie może się tutaj kontrolować, nie? Więc też warto uważać na takie niepotrzebne wybuchy emocji, nie? Co by tam na kogoś za głośno nie nakrzyczeć <laughs> dosłownie, albo zbyt przesadnie nie zareagować i no po co się potem tłumaczyć, prawda? A strzelec tego nie chce, tym bardziej, że ci ludzie chcą pomóc, chcą wspierać strzelca i chcą się dogadywać i strzelec też chce się dogadywać, tak coś czuję. Dobra, strzelce, bardzo przyjemny przekaz. Powiem Wam tak, fajnie się zaczyna, aż mi się zachciało czytać dalej resztę znaków. Mam nadzieję, że będzie równie pozytywny przekaz dla reszty znaków, bo Wy zaczęliście tutaj ten start tych przekazów miesięcznych tym razem bardzo ciekawy, bardzo przyjemny. No i co z mojej strony oczywiście Wam życzę. Nie uciekajcie jeszcze, bo jeszcze mam dla Was tutaj malutki przekaz na zakończenie. Życzę Wam tej radości, życzę Wam tych sukcesów, życzę Wam tych rozwiązanych konfliktów, życzę Wam tych ludzi, którzy będą Wam pomagać i życzę Wam tego dobrego humoru, który się tutaj pokazuje. Niech tak się dzieje, niech tak się dzieje. Super. Dobra, nie uciekajcie, kochani, nie uciekajcie. Mam jeszcze dla Was coś innego tym razem, na zakończenie, coś innego. Mam dla Was afirmację na ten miesiąc, tak? Afirmację na ten miesiąc. Za chwileczkę tutaj pojawią się przed Wami dwie karty, wybierzcie sobie jedną z nich i tu będzie taka afirmacja, której warto się trzymać przez cały miesiąc i może przekonacie się, albo chyba, że ktoś już zna siłę afirmacji, ale może warto tutaj jakiegoś takiego hasła, motywacji trzymać się przez cały miesiąc. Dobra, także jeśli potrzebujecie chwilki, to zatrzymajcie sobie nagranie, a ja odsłaniam kartę pierwszą. Afirmacja dla grupy pierwszej. Zapraszam spokój i szczęście do swojego życia. Afirmujcie codziennie przed snem i zobaczcie, co się stanie. Karta druga. O, witam spokój w moim umyśle, emocjach, ciele, sercu i duszy. Afirmujcie, kochani, zobaczcie, spokój. Spokój i szczęście. Niech ta afirmacja pomoże Wam przyciągnąć właśnie to szczęście i ten sukces, który tutaj w całym przekazie był pokazany. Życzę Wam pięknego miesiąca, trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!